Wstawać!
Co się dzieje? Co się dzieje za nami?
Owalny przedmiot, który fruwa nad głowami, to nie jest frisbee, to jest taka piłka w kształcie rożka, bym powiedział, <laughs> o dwóch końcach ostrych.
W kształcie rożka.
Rozmawiamy sobie dziś o rugby.
Rugby. O rugby tak chłopcy nas tutaj poprawili, jeżeli chodzi o wymowę.
Tak.
A po prostu chodzi o to, że przyszli do nas dzisiaj bardzo wcześnie rano i nie będą mogli odbyć porannego treningu. W związku z tym postanowili rozgrzać się na naszych oczach, a my tutaj już myślę, że możemy ich zaprosić.
Rozgrzewają się na naszych oczach.
Chłopaki, chodźcie.
Chodźcie do nas zrobić młyn, jeśli oczywiście macie na to ochotę.
Jeszcze jedna osoba by się przydała.
No to ja tu jestem właśnie.
Możemy związać młyn, nie ma problemu.
No, a co zrobimy z Asią w tym młynie?
Będzie wrzucała piłkę do młyna.
<laughs>
Jako dziewiątka typowa.
<laughs> Będę wynosić ręczniki. Naszymi gośćmi jest Maciej Sikorski, Seven Green Promotion, Agencja Marketingu Sportowego. Witamy. Oraz Zbigniew Grądy, dyrektor sportowy. Witamy bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Poważne funkcje i wy jeszcze dodatkowo gracie w rugby.
Tak jest.
Tak.
Mhm.
Nie tylko gramy, ale rozwijamy ten sport w tym
Staramy się.
Dobra, czas jest ograniczony, ale takie pytanie pierwsze orientacyjne, czym różni się rugby od tenisa stołowego na przykład?
kraju.
Może tak zaczniemy.
Nie mamy paletek.
Aha, czyli w zasadzie zasady są takie same.
No to tak.
Zasady są takie same, kontakt z przeciwnikiem bardzo miły.
I tak, zasady są takie same. Jest dokładnie.
Piłeczka chyba jakoś się różni jeszcze, nie?
Jest taki materiał promocyjny IRB, który właśnie dokładnie, jak grałem w tenisa piłką do rugby, także myślę, że to jest, że jest taka możliwość.
Jak grają w tenisa. Wychodzi.
Rugby stoi w tej chwili przed magiczną bramą wejścia na sport olimpijski. 9 października MKOL podejmie tą strategiczną decyzję.
Czy w 2012 będzie można oglądać?
Rugby 7 w 2016.
16?
16.
2012 będzie jako pokazowa dyscyplina, 16 już wejdzie do kanonu po ponad 100 latach przerwy.
Pokazowa dyscyplina.
No to wy jeszcze będziecie grali, chłopaki, w 2016.
Nie, raczej już chyba nie bardzo.
No raczej nie.
Tak.
Raczej myślę, że nasze dzieci.
Ale z synem ja mogę pojechać.
<laughs> Zdecydowanie tak.
Ja z synem pojadę.
Dobrze, przejdźmy w ogóle do meritum dyskusji, bo rugby to taka, nie wiem, tak mi się wydaje, przynajmniej mało popularyzowana dyscyplina sportu w Polsce. Tak jak każda, na przykład każde miasto ma drużynę piłki nożnej, tak nie wiem, czy każde miasto ma.
Znaczy robi się... Powiem szczerze, że w województwie łódzkim już prawie każde miasto ma swoją drużynę, bo ma Łódź swoją drużynę, Zgierz ma swoją drużynę, Pabianice mają swoją drużynę, Bełchatów ma swoją drużynę, Zduńska Wola ma swoją drużynę.
Czy jest świetnie?
A Piotrków?
W ciągu Piotrków Trybunalski jeszcze nie ma swojej drużyny, ale pracujemy nad tym.
Aha, widzisz, to cię mam. <laughs>
Ale jest tych drużyn coraz więcej, jest tych drużyn w Polsce, w tej odmianie siedmioosobowego rugby, tych drużyn w Polsce jest ponad 50. Jeszcze 5 lat temu było ich ze 20. Także z roku na rok tych drużyn przybywa.
Ale na olimpiadzie to chyba będzie w odmianie 15-osobowej.
Tylko i wyłącznie
Siódemka.
Siódemka.
siedmioosobowej i to, co powiedział Zbyszek, Rugby 7 jest doskonałym nośnikiem marketingowym, jeżeli chodzi o stworzenie, to jest jedyny sposób stworzenia masowości dyscypliny poprzez tą odmianę. W każdym mieście de facto Łódź staje się powoli takim centrum i enklawą rugby 7, tak? Do tej pory rugby znane na Pomorzu, Trójmiasto. Na chwilę obecną W regionie łódzkim jest ponad 10 ekip, które grają i osiągają pewne rezultaty w rugby 7, także to jest doskonała promocja tego sportu.
A Arce żeście odebrali mistrzostwo tak jakoś, wyrwaliście, no.
Tak, budowlani
No, Łódź
To smutno chyba chłopcom.
rządzą.
zdecydowanie Łódź jako budowlani Łódź odebrała. My jako BBRC Rugby 7 mieliśmy też okazję bodajże wygrać z Arką kilka razy w siódemki, także jest to podwójna korona.
No, czyli jesteśmy tutaj mistrzami, czempion nam się należy. A mam takie pytanie najbardziej podstawowe, ponieważ my sobie tutaj rozmawiamy i o olimpiadzie, a myślę, że część z naszych widzów po prostu nie wie, o co chodzi w rugby, bo tam jest tak, kilka sposobów zdobywania punktów, jakieś dziwne wojsko, jakieś dziwne zasady, nie można podawać do przodu, więc...
Co to jest? Coś się kopie, coś się rzuca.
Znaczy jest bardzo prosto w rugby. W rugby to jest najprostsza dyscyplina sportu na świecie, ponieważ rzuca się piłkę bardzo intuicyjnie, nie kopie się, bo kopać każdy potrafi.
Ale nie ma takiej możliwości, żeby
O!
Rzucić
zdobyć punktów przez kopnięcie?
<laughs> Kopnięcie? Jest możliwość.
jest możliwość. Są trzy sposoby zdobywania punktów. Pierwszy sposób to jest najprostszy, przyłożenie piłki na polu punktowym, czyli to jest za bramką, tak? Jak w piłce nożnej jest bramka, to za bramką jest pole punktowe i tam się przykłada piłkę w ten sposób. Nie jak w futbolu amerykańskim rzuca się, tylko trzeba ją położyć, tak?
Tylko trzeba dotknąć.
I za to się zdobywa 5 punktów. I w tym momencie mamy bonusa i możemy wtedy zdobyć kolejne dwa dodatkowe punkty, czyli z prostopadle z tego miejsca, gdzie przyłożyliśmy, kopiemy na tą bramkę w kształcie litery H. I piłka musi przejść nad poprzeczką pomiędzy słupami.
I co, usypujemy sobie górkę z piasku, kładziemy piłkę?
I
Nie, schodzimy z podstawka.
z podstawka kopiemy.
Podstawka.
W odmianie siedmioosobowej, w którą gra BBRC Łódź, kopie się z dropa, czyli piłka się musi odbić od ziemi, trzeba ją kopnąć. Jeszcze trudniej.
W momencie styku z podłożem jest kop i
I za to mamy dodatkowe 2 punkty.
Mhm.
I dodatkowo można zdobyć jeszcze 3 punkty. To są z karnego, czyli jak sędzia dyktuje, pokazuje tak, pokazuje karnego. Wtedy zawodnik kopie karnego, za to zdobywa 3 punkty, bądź z tak zwanego drop gola, czyli w czasie gry piłkę też musi, dostaje zawodnik piłkę, musi się odbić od ziemi, ją kopie na słupy, zdobywa 3 punkty.
Czy można zdobyć albo 3 punkty, albo 0, albo 5, 3,
Nie, 5. Jak się zdobędzie 5, to można dodatkowo zdobyć 2, czyli w sumie 7.
7.
7.
Bądź te 3 z karnego, bądź drop gola.
Można, można.
Trochę jest to zawiłe, powiem wam, że jak
Albo można się też połamać na przykład, prawda?
Rzadko się zdarza, jeżeli chodzi...
Jak wygląda jakoś stroje ochronne? Bo w futbolu amerykańskim to wszystko wygląda bardzo, bym powiedział, po
Nie, gramy
Właśnie
amerykańsku widowiskowo. Są kaski, kraty takie w ogóle barwy wojenne.
w przeciwieństwie do futbolu amerykańskiego my nie gramy w żadnych ochraniaczach, jeżeli chodzi o twarz, jeżeli chodzi o korpus i tak dalej. Gramy po prostu...
w stroju piłkarskim.
Tak, de facto gramy w koszulce i gramy w spodenkach i w getrach, tak? Czyli tutaj ten kontakt z podłożem
Ale
Nawet nie możemy używać tych takich modnych ochraniaczy wśród piłkarzy na piszczele, tak?
jest dość bolesny.
Tych takich twardych ochraniaczy nie możemy w tym grać.
twardych.
Jedynie co możemy mieć na sobie gąbki grubości 3 mm o gęstości takiej gąbki domowej, tak? Troszkę gęstszej.
To jest takie coś jak w pudrze występuje, tak.
tu nawet w ogóle nie opłaca się tego używać, ale przecież nie wszystko w rugby jest dozwolone.
<laughs>
Przecież nie można podbiec i z dynki komuś, prawda?
Można łapać, dusić za głowę.
Że się tak
Niestety nie.
Nie, bo rugby
Niestety
kolokwialnie wyrażę.
to jest wspaniały sport i to nie jest sport walki definiowany jako boks czy zawód MMA, tak?
nie. <laughs>
Tutaj mamy jasno określone rzeczy, których nie wolno zakładać tak zwanych krawatów, czyli dusić powyżej szyi, nie wolno uderzać z ręki, jedynym podstawiać haku, jedynym momentem, czyli tak zwana blacha popularna, czyli odbicie kogoś na prostej ręce jest dozwolone.
Podstawiać haków.
Nie można wykonać
Blacha. <laughs>
Blacha.
jednak ciosu, czyli uderzenia. Musi być ręka wcześniej wyprostowana i wejść.
Nie mogę tak podbiec do kolegi łba.
To są tak z grubsza de facto tylko te rzeczy, których nie można w rugby, tak? Poza tym wszystko jest dozwolone, to jest sport typowo
Kontaktowy taki.
Kontaktowy.
kontaktowy i typowo kształtujący jak gdyby charakter, bo myślę, że ludzie o słabym charakterze, którzy
A co ty myślisz, że szachiści charakteru nie mają?
No podobno chudną na zawodach pod 5-6 kg, tak?
no, wydaje mi się, że dokładnie, więc myślę, że na pewno mają duży charakter, a
No oczywiście.
I ciągły kontakt z przeciwnikiem.
w rugby oprócz charakteru trzeba mieć jeszcze jaja.
Oj.
To tak jak golf jest
Jaja. Jajecznicę będziemy robić, nie wiem czy dzisiaj, także no myślę, że w każdej dyscyplinie sportu trzeba mieć te takie przysłowiowe jaja, o których
Na pewno nie w
Śliweczki.
mówisz. No.
piłce nożnej.
<laughs> W piłce nożnej też, tylko że nasi piłkarze tego nie mają.
W piłce nożnej trzeba
No Boże, jedyne, to jest
mieć okrągłe.
uważać, żeby do Wrocławia nie trafić.
inna sprawa. <laughs>
Tam jest dość groźnie podobno.
Dobrze, słuchajcie, mamy przygotowany materiał filmowy, jest to mecz budowlanych z kwietnia, zdaje się. I może będziemy mogli komentować na żywo, więc wy nam wytłumaczycie, co tutaj się dzieje.
Aha. Pewnie.
Więc poprosimy
Okej.
Ze stop klatkami.
materiał. No dobrze, mamy, biegają chłopaki.
To jest rozgrzewka, trening przed meczem.
A to jest trening. To jest tak zwany kontakt. Tutaj koledzy trenują, dogrzewają barki o poduszki.
Czyli co, rzucają się na te poduszki z barka.
To znaczy oni szarżują tak naprawdę przeciwnika. To jest wrzut do autu.
To jest wrzut do autu.
Najbardziej donoszenie.
A ten, który tak
Tam młyn to był.
Nie, wrzut do autu.
wyskoczył?
To jest donoszenie. Noszenie jest dozwolone od 15 bodajże lat.
Nie.
Kiedyś nie można było podnosić przeciwnika w aucie. W tej chwili, żeby sport był bardziej widowiskowy, to było zrobione dla mediów. Można podnosić kolegę w aucie, żeby wygrać tą piłkę.
A budowlani stosują tego typu metody? Tak, bo to właśnie
Wszyscy już.
Oczywiście wszyscy w rugby 15
wszyscy.
To była typowa szarża, Merab Gabunia właśnie czyścił.
stosują tego typu.
To
Szarża.
To jest mecz z Juvenią Kraków.
jest... Tutaj jest formacja raka, czyli przeciwnik, piłka leży na ziemi i
Taka ciekawostka łącząca piłkę nożną i rugby. Akurat tego fragmentu zawodnik z numerem 4 z Juvenii jest dyrektorem sportowym Wisły Kraków piłkarskiej.
to się nazywa formacja raka, Juvenia jest przy piłce.
A słuchajcie, a czy może być taka...
O, to jest właśnie podwyższenie. Nie wiem, to jest...
Aha, to tutaj, aha, to tutaj.
Chyba karny, to jest karny.
A karny.
A czy jest możliwe tak, że zawodnik leży i trzyma piłkę i wszyscy na niego się rzucają?
Nie. Nie można trzymać piłki na ziemi.
Nie można zalegać z piłką.
Jeżeli się upadnie z piłką na ziemię, czyli już się jest chociażby jednym kolanem na ziemi, trzeba tą piłkę odłożyć i pozwolić grać przeciwnikowi, ponieważ to jest sport dla dżentelmenów i nie można sobie przeszkadzać.
Aha. No powiem wam, że jak tak patrzę, to nie wiem, no, może
O, i to jest
Nie wiem,
gdyby w garniturach grali, to...
formacja raka.
gdzie ta piłka jest, jak tak patrzę.
Jest tutaj kolega trzyma, Merab Gabunia dokładnie. I to jest formacja raka.
I tak jak się wszyscy rzucają na niego, to gdzie ta piłka jest?
Znaczy nie, oni się nie rzucają, oni próbują przeczyścić tą piłkę, tak?
Aha.
Czyli jak on upada z piłką, to żeby jej przeciwnik nie zabrał, to jest tak zwane czyszczenie, czyli trzeba przejść nad tą piłką, tak? Jak podchodzi przeciwnik, on też próbuje przejść nad tą piłką, żeby ją zabrać. Wtedy się zdarzają dwóch zawodników, no i ten, który jest silniejszy, szybszy, po prostu wygrywa tą piłkę i to jest jakby całe meritum.
A to jest efektowne przyłożenie, które to jest młyn.
O, to jest właśnie młyn.
To jest młyn.
Młyn to jest taki jakby sporny w koszykówce, tak? Jeżeli nie można podawać w rugby piłki do przodu, jeżeli piłka wypadnie do przodu, wtedy dyktuje się młyn, dyktowane. I drużyna, która zrobiła przód, drużyna przeciwna ma prawo wrzucenia tego piłki do tego młyna i ta dziewiątka, czyli łącznik młyna, musi ją wrzucić równo w korytarz. I może ją teoretycznie wygrać jedna i druga drużyna, tylko są sztuczki, że ta dziewiątka nasza wrzuca na przykład szybciej tą piłkę albo dotyka ręki i wrzuca i mamy tą przewagę, że to my wrzucamy, nie sędzia.
Drużyna, czyli szanse są.
To jest znowuż out.
Kolejny raz.
O tak, podnoszenie.
Przegrane akurat.
Przerzucenie.
I tak jak widać, w rugby też jest bardzo ważna tak zwana linia offside'u, czyli linia spalonego.
Tak, tutaj też zasady są trudniejsze trochę niż w futbolu, prawda?
Tak, znaczy tutaj jeżeli jest to przegrupowanie, tak, czyli ten formacja raka bądź mola, to trzeba stanąć, drużyna w obronie musi stanąć za ostatnimi nogami tego raka od swojej strony i nie może być wcześniej niż ta piłka wyjdzie. No to się wiąże z tym, że to jest sport dla dżentelmenów, że nie można przeszkadzać w rozegraniu gry, tak?
A żółta kartka jest również w rugby?
I żółta, i czerwona są to już takie bardzo mocne zagrania w sensie ciosu czy uderzenia przeciwnika.
Jest żółta karta. Rzadkości.
I jaka jest?
O, a teraz co
To rzadko się
O, to jest właśnie czyszczenie.
się dzieje?